Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam garaż. Było w sumie robione z zamysłem, żeby to było na lata zrobione. Nie chcieliśmy, żeby te ściany trzeba było jakoś tam bardzo często odświeżać, malować. Wiadomo, jak to jest w garażu. I jakieś tam regały, no wiadomo, jak to w garażu jest, zawsze tego jest pełno. I żeby po prostu się nie bawić w odsuwanie tego. No i padł pomysł na tynk mozaikowy. Myślę, że to jest coś, co powinno wytrzymać kupę lat. Nie będę mówił, że wieczność. Myślę, że każdy wie, co to jest. To jest na bazie chyba żywicy. Na podłodze planowo miało być posadzka żywiczna. I to chciałem, żeby samemu zrobić. Ale jak zacząłem szukać te posadzki na internecie i chciałem zamówić, później zacząłem czytać opinie, gdzie bardzo często ktoś pisał, że dostawał tam w kilku wiadrach i jakaś partia się trafiała i coś z nią było nie tak, że albo nie schło, albo się odparzało, także wtedy nie chcieliśmy już ryzykować i dlatego padła decyzja na kafle. Tutaj jeśli chodzi o kafle, brama teraz, nie wiem, czy to u góry widać, taki cień pada na sufit. Ona się do końca na razie nie domyka, będzie trzeba tutaj wyregulować. Tu jest możliwość ją opuścić, podnieść. No bo niestety kafle są wyżej niż była planowana ta posadzka. Posadzka praktycznie to nic by nie doszło. Bardzo cienkie, no bo to jak farba w sumie jest. No i na tej ścianie tu niestety się <clears throat> nie dało, no dałoby się, jakby się wszystko zdemontowało, a że nie chcieliśmy demontować. Została ta mozaika jeszcze i być może kiedyś to się zrobi. Na razie tak zostało, żeby tego nie demontować. Tak więc nie wiem, może pomalować na razie, zobaczymy. Też był dylemat, czy to robić na biało, czy na szaro, ale zostało białe jak sufit. Myślę, że lepiej taki kontrast pada. I teraz Wam powiem, jak to wyglądało, jeśli chodzi o koszta. Tynk mozaikowy. Tutaj chyba poszło około 10 wiader tego. Chyba 10 wiader plus jakiś tam podkładu wiaderko, czy dwa małe, nie pamiętam. Aczkolwiek wiaderko tego tynku 110 zł chyba kosztuje. Także tutaj mamy 1100 zł. Nie pamiętam, ile podkład, ale tu był podkład chyba nie był w kolor, tylko biały.
Także doliczmy stówkę, no to 1200 zł za ten tynk mozaikowy. No i teraz robota z 30 zł za metr. Różnie robią, niektórzy chcą 20, 25, 30. My mieliśmy już swojego majstra, który nam robił wiele rzeczy i po prostu robi to dokładnie. On chciał 30, także można sobie łatwo policzyć. Tutaj chyba ścian wyszło 38 metrów. Także po 30 zł za robotę. No i kafle. Gdyby byłaby posadzka, to byłaby samemu położona i to byłby koszt około 1000 zł chyba przy tym metrażu, bo to jest 25 metrów, ale minus kanał. A tą posadzkę chyba się w trzech warstwach daje. Także około 1000 zł by było za jakąś taką w miarę, bo tam są też tańsze jakieś różne. A z racji, że są kafle, no to za kafle to jakieś w promocji były kupione po 37 zł chyba. Wiadomo, można kupić tańsze, takie typowo przemysłowe, to będzie 20 zł za metr nawet. Jak się poszuka, to nawet pewnie jakieś można resztki z jakiejś serii kupić jeszcze taniej, no ale to już mniejsza o to. Tutaj 37 zł one kosztowały, plus robota za metr 70 zł. 22 metry, tak? Tak, 22, bo 25 minus kanał. To też można sobie policzyć, ile wyszło za to, za całość. Tak to wyglądają. Tu żadnych listew nie chciałem przy ścianie. Później nawet coś dosunąć do ściany. To byłby problem. I tak w sumie na razie wszystko jest wstępnie poukładane, bo wszystkiego tak trochę się nazbierało. Nic nie było można znaleźć, żeby jakiś taki porządek w miarę był. <clears throat> To już chciałem, aby ten garaż był zrobiony. I co jeszcze chciałem powiedzieć? A no jeśli chodzi o tą bramę, to sam jej nie chcę na razie ruszać, bo w sumie nie wiem, jak tutaj się opuści teraz tutaj. Z drugiej strony musiałbym tak samo chyba, tylko właśnie nie wiem, bo to jeszcze jest na gwarancji.
Także może zadzwonię po prostu do punktu, gdzie to było kupowane. Nie wiem, czy to jest, obejmuje takie coś, czy nie. Jak nie, to po prostu będzie trzeba zapłacić, żeby ktoś to ustawił, żeby nie było, że gdzieś jedną stronę bardziej opuszczę, drugą słabiej i gdzieś poskręca później tą bramę przy zamykaniu. Bo wiadomo, jak ta brama jest wykonana. Ta konstrukcja, nie no, niby jest taka w miarę solidna, ale wiadomo, jak to jest. Jeszcze jakiś tam kolejny filmik nagram na temat fotowoltaiki, jakby kogoś to interesowało, ile to produkuje. Druga rzecz, elewację. Jak jest zrobiona i ile też kosztuje robota, nie wiem. Ktoś pewnie robi to mniej więcej, chce się zorientować, jak to na dzień dzisiejszy kosztuje. Także to też postaram się niedługo wrzucić. A i jeszcze jakby tam ktoś właśnie chciał, to teraz wiele osób pewnie ma ogrzewanie peletem, a że pelet jest drogi, to też wrzucę, jak to wygląda mniej więcej na grzałce elektrycznej, takiej zwykłej w boiler włożonej. Nie, może uda mi się też zmierzyć dokładnie, ile to prądu pobiera. Mam taki miernik do prądu, to Wam wtedy pokażę. No i co, w sumie to chyba będzie na tyle. <clears throat> Jak widać, też kanał jest. Jeszcze będę chciał w kanale też płytki wyłożyć. Na razie tam jest po prostu wylana posadzka, bo tam później dolewałem, było za wysoko. Także jeszcze jak będzie chwila, to kafle będzie trzeba położyć w kanale i w sumie byłoby skończone. Dobra, w takim razie nie będę przeciągał. Jak ktoś ma jakieś pytania, to śmiało zadawać w komentarzach. Jeśli chodzi jeszcze o tynk, to w sumie tynk to jest taki typowy z marketu, w sumie najtańszy praktycznie. Wiadomo, w marketach są jakichś takich firm mało znanych, także nie będę przedłużał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, cześć.